W ciągu ostatnich 2-3 tygodni zdecydowanie wzrosła ilość pacjentów zgłaszających się z powodu objawów grypy czy grypopodobnych. W skład tych objawów można zaliczyć przede wszystkim wysoką temperaturę 38-39 stopni i nieco wyższą, kaszel, katar, bóle mięśni, uogólnione rozbicie, osłabienie. I tych pacjentów właśnie zgłaszających się z takimi objawami ostatnio obserwuje się zdecydowanie więcej niż w innych porach roku. Grypa przenosi się, jest to wirus, który przenosi się z człowieka na człowieka drogą kropelkową, a więc należy unikać większych skupisk ludzi, unikać przebywania właśnie w otoczeniu osób manifestujących takie objawy jak kaszel, kichanie. Ponadto w mieszkaniu należy częściej wietrzyć pomieszczenia, myć ręce, ponieważ wszystko to są czynniki, które mogą ograniczyć rozprzestrzenianie się choroby. Natomiast jeżeli dojdzie do bezpośredniego kontaktu, do kontaktu z chorym, no to z drugiej strony trudno ustrzec się wystąpienia choroby. Tam, gdzie można spotkać większe zagęszczenie ludzi. No tutaj właśnie wszystkie te sytuacje, gdzie jest gromada ludzka, mogą sprzyjać temu, że ta grypa się będzie bardziej rozwijała. No i to jest istota właśnie epidemii. Trudno zakazać chodzenia do kina czy korzystanie ze środków transportu, ale trzeba mieć świadomość, że również i tam można nabawić się właśnie grypy, tak? No przede wszystkim należy dbać o odpowiednią kondycję, odpowiednią profilaktykę, a więc tutaj to, co już wspomnieliśmy, żeby unikać przebywania w większych skupiskach ludzkich, ale z drugiej strony należy też pilnować i dbać o kondycję organizmu, a więc odpowiednia ilość snu, odpowiednia dieta, Spacery, też odpowiednie próby spożywania witamin w postaci owoców, odpowiedni ubiór, nie przegrzewać się, nie wyziębiać. No wszystkie te zasady, które sprzyjają utrzymaniu zdrowia i unikaniu narażenia na zachorowania. Ogólne zasady, jak najbardziej. Tutaj trzeba o to dbać i mieć to na uwadze. Trzeba pamiętać o tym, że wirus przenosi się nie tylko poprzez wdychanie powietrza, ale również poprzez przenoszenie na przykład przez ręce. Dlatego ważne jest też pamiętanie o tym, żeby ręce były czyste, a więc w miarę często należy ręce myć.
I 3, 2, 1, 0.